Hejka misiaczki, witajcie na moim kanale. Teraz odcinki będą wyglądały mniej więcej tak jak ten, więc możecie pisać, czy wam się to w ogóle podoba, bo jeśli nie, to możemy wrócić z powrotem do nagrywania typowym bandicamem, a ja chcę się troszeczkę pobawić, bo e, mam teraz Sony Vegasa i może się pobawię trochę właśnie z tym montowaniem i nawet mi to może wyjdzie, albo i nie. W każdym razie dajcie znać, czy wam się to podoba. No i zaczynamy. Dzisiaj będzie odcineczek o tym, czy hakowanie gry ma w ogóle jakikolwiek sens. Otóż, moim zdaniem, hakowanie gry w, w taki sposób, że y, na przykład y, dodawanie sobie na boosterze, że nie razy dwa, tylko razy dziesięć na przykład, to już jest troszeczkę nieuczciwe, tak? Jeszcze rozumiem wysyłanie sobie jakichś tam ciuszków e, damskich czy coś w ten deseń, albo Hack by Lisa, który był bardzo przydatny i w sumie sama nawet z niego korzystałam, przez którego można było sobie kupować listy i tak dalej. To było bardzo przydatne, bo wtedy po prostu ludzie nie kradli kont, a teraz to, co się dzieje, to jest po prostu masakra, bo znowu wróciła ta tak zwana przestępczość i tak dalej. Mm, I kradnięcie kont jest znowu popularne, a wtedy nie było. Jednak mam nadzieję, że Hack by Lisa powróci, ponieważ no, przydawał się nie tylko mi, ale też setkom innych osób i to nie tylko z Polski, ale też z innych krajów, krajów, kraj, nie wiem. Yy, po prostu działał w sumie chyba na każdym serwerze, z tego co się orientuję i no, był przydatny. Ale tak na przykład Charles yy, i dodawanie sobie właśnie tych na boosterze więcej, albo świnka, też rozbijanie, dodawanie sobie fejmu do świnki, albo jakieś tam prezenty sto razy fejmu, albo inne rzeczy, albo choćby odbieranie gazetki też razy dziesięć na przykład. <sighs> Albo o jeszcze y, zwierzaki z Charlesa, <clears throat> za które się wcale nie płaci. Moim zdaniem troszeczkę oszukiwanie. No ale jeśli ktoś się uprze, no to może mieć zwierzaka z V I P-a, no nie? E, moim zdaniem to troszeczkę nie ma sensu, było to tak jakby rujnowanie sobie całej gierki, bo są na przykład rzeczy, które są unikatowe, tak? Czyli na przykład te same rzeczy z V I P-a, jakieś tam włosy, sukienki, buty, rzeczy i właśnie te zwierzaki. To są rzeczy, które powinny zostać unikatami nadal, czyli nie powinno sobie ich się dodawać tak po prostu, żeby no, no słuchaj, y, dzisiaj sobie wszedłem na Charlesa i sobie dodałem y, z V I P-a sukienkę i, i, i ten, i włosy, i fajnie w ogóle. No to tak nie działa. Y, Zastanawiam się, czy ogólnie osoby z topki na przykład właśnie nie, nie korzystają z tego, że no tak jak jak patrzę, to by musiały kupować dosłownie każdy, ale to każdy pakiet V I P.
I zastanawiam się, czy te osoby z topki nie korzystają czasem z Charlesa i po prostu nie dodają sobie tych ciuchów, no bo tak to niestety wygląda, no bo skoro mają każdy, ale to każdy pakiet V I P, to ile by to musiało kasy kosztować wszystko razem wzięte. Serio. Bardzo dużo, bardzo dużo. Nie wiem, to by było w sumie chyba na tyle, co mam do powiedzenia ja. Mm, jeszcze chciałam powiedzieć, że jeżeli ktoś jest chętny zrobić mi intro, to będę go kochała i wielbiła nad życie, naprawdę. Będę wdzięczna, serio, bo potrzebne mi jest intro, bo chcę jakoś rozwinąć ten kanał, nie żeby ograniczał się tylko do jednego Bandicama i wrzucania filmów bez żadnego montażu. Sama chcę się też czegoś nauczyć dla was. I tak, e, właśnie od przyszłego tygodnia, <laughs> słuchajcie, jeżeli was to interesuje, od przyszłego tygodnia ja sobie będę biegać, więc odcineczki nie będą tak wcześnie, wcześnie rano, czyli na przykład tak jak ostatnio kilka filmików wstawiałam na to siódmej trzydzieści o piątej, tak? To filmiki albo będę po prostu ustawiać automatyczne wstawianie i będę sobie je nagrywać dzień wcześniej, albo po prostu będą później. Tak jak na przykład dzisiaj, czternasta zero jeden, bo teraz to niedawno wstałam, ale w przyszłym tygodniu zobaczycie, ja się tak biorę za siebie. Zobaczycie, zobaczycie. No i dobra, to by było na tyle, misiaczki. Ja wam bardzo dziękuję za wszystkie subiki. Proszę, jeżeli jesteś tutaj, to już możesz zostawić po sobie ślad i napisać jakiś komentarz. I no, żegnam się z wami ja, Morvinka M S P. Bye!